Dobra, kochani, tutaj mam wszystkie palety, takie większe, w tym stojaczku z Primarka, o którym Wam wspominałam, albo będę Wam wspominać. Natomiast tutaj w pudełeczku po prostu po perfumach, to jest pudełeczko, wiecie, jak był jakiś zestaw prezentowy z Yves Saint Laurent, to tutaj mam po prostu, wiecie, jakieś takie mniejsze paletki, pojedyncze czy nie, także też Wam to pokażę. Zacznijmy, kochani, od dwóch małych paletek. Może zacznę od Lancome. Paletka Lancome, którą ja miałam kiedyś w jakimś kuferku, które były świąteczne zestawy. Oto ma już kilka ładnych lat. Tutaj mamy jasny, taki biały, dosłownie biały cień. To jest taki beż. Ja bym powiedziała, że to jest taki dobry kolor do rozcierania. Ten kolorek byłby ładny, nie wiem, czy go na kamerze dobrze widać. To jest taki róż z delikatnymi drobinkami, ale niestety, o ile jeszcze na palcu to coś tam widać, to niestety w trakcie używania tego cienia jego po prostu w ogóle nie ma. Oczywiście dwa brąziki, jeden jaśniejszy, drugi ciemniejszy. Jakość palety ogólnie bardzo fajna. Ja ją używałam, wiecie, gdzieś jadąc, na przykład na weekend wyjeżdżając, czy coś w tym stylu, bo wtedy ona po prostu była najwygodniejsza. Tutaj miała jedno z pacynkami, jak widzicie, natomiast tu w tym drugim miejscu był pędzelek, także bardzo fajna, wygodna paleta, no oprócz tego jednego różowego cienia, z którym próbowałam coś robić, no ale niestety. Te cienie są warte swojej ceny. Myślę, że na rynku jest tyle dobrych cieni, że akurat tego rodzaju paleta średnio. Druga paletka, którą tutaj mam, to Ultimate Edit z N Y X-a. Ja nie wiem, czy to ma jakąś swoją nazwę. Nie są to brzydkie kolory, ale jak mam być tak zupełnie szczera, to ta paleta jest e, słaba jakościowo, przynajmniej jak dla mnie. Próbowałam coś robić, najczęściej używałam tego, ponieważ jest to ładna bazówka, którą można użyć również do innych cieni. E, ten cień to w ogóle e, nie wiem do czego. E, tutaj takie bordo rude bym powiedziała. Niby te cienie na swatchach nie wyglądają źle, natomiast one tak się średnio troszkę rozcierają. Powiem Wam szczerze, że nic nadzwyczajnego. Osobiście sama prywatnie bym nie kupiła tej palety, ponieważ no taka bardzo, bardzo średniutka. Natomiast ja ją miałam w jakimś kalendarzu adwentowym, nie wiem, chyba ze dwa lata temu czy trzy, nie <laughs> pamiętam nawet. I tak leżała, ale ja tą paletę chyba w ogóle wyrzucę, bo no po prostu mi do niczego. Ja dosłownie użyłam ją kilka razy, ale no nie. Może zacznę z tych palet od najstarszej i od pierwszej palety, od której zaczęła się moja miłość do Huda Beauty i do bardziej kolorowych makijaży. Mianowicie jest to Huda Beauty Desert Dusk. Przecudowna paleta, przefantastyczna. Ja tą paletę kupiłam ze cztery lata temu też, albo lepiej. Ona w tym momencie straciła już swoją konsystencję, cienie powysychały, ale ja tą paletę trzymam tak naprawdę z sentymentu. Ale co ciekawe, pomimo że paleta jest tak stara, że tak powiem, e, i że cienie już straciły konsystencję i powysychały, zobaczcie, że one dalej są napigmentowane i naprawdę nimi można zrobić e, dalej makijaż. I to wcale nie jest żart, zobaczcie, jak one wyglądają. Te palety można było kupić jakiś czas temu w T K Maxx w przecenie za bodajże trzydzieści funtów, czyli około stu pięćdziesięciu złotych. Ja uważam, że to jest jedna z lepszych palet od Huda Beauty. Cienie naprawdę świetnie napigmentowane, cudownie się blendują, przepięknie się ze sobą łączą. Z tej palety można stworzyć dzienne makijaże, bardziej delikatne, ale można stworzyć też makijaże, które są bardziej kolorowe, bardziej żywe. Więc jeżeli macie ochotę na jakąś paletę Huda Beauty i chcecie, żeby ona była taka, wiecie, do wszystkiego, że tak powiem, to myślę, że właśnie Desert Dusk jest świetną paletą. On jeszcze od Huda Beauty jest stara, chyba jej pierwsza w ogóle paleta, Rose Gold, o ile się nie mylę, jakoś tak się nazywała. Ja tej palety nie mam, ale też uważam, że ta paleta i tamta to są palety, które są uniwersalne, ponadczasowe i możecie tam właśnie e, zacząć jak gdyby naukę z blendowaniem, z makijażami, dlatego że kolory są na tyle zróżnicowane, że będziecie widzieć, jak blendujecie, jak one się przenikają, czy jest to właściwe. Dlatego, że ciężko jest to zrobić przy paletach, tak jak ja mam tutaj New Nude, gdzie te kolory są do siebie na tyle zbliżone, gdzie one się zlewają w pewnym momencie. I to jest kolejna paleta właśnie duża od Huda Beauty, którą też bardzo lubię. Zobaczcie, jak bardzo ją wyjadłam, dosłownie. Ja tą paletę bardzo, bardzo chętnie używam. Ja do dzisiaj ją cały czas używam. Ja tą paletę dostałam w prezencie, nie pamiętam już jak, na jakąś okazję, od mojego partnera i jak te paletki się pojawiły. Ile to będzie ze trzy lata? I, i cały czas te cienie świetnie się sprawdzają. Ja czuję, że one zaczynają podsychać, ale one dalej mają fajną konsystencję, pomimo że na palecie jest napisane, że dwanaście miesięcy. I tutaj mamy właśnie brokaty, które są bardzo ładne, masełkowate, ale te brokaty wszystkie ładnie się trzymają na oku i powiem Wam szczerze, że używałam brokaty z tych palet bez bazy stricte pod glitter. Tutaj oczywiście najbardziej masełkowate zawsze są wszystkie te błyski od y, Huda Beauty i one zawsze ładnie się prezentują. E, Natomiast one mają to do siebie, że potrafią te kolory, ale się osypywać.
E, ta konsystencja troszeczkę potrafi się osypywać, potrafi troszeczkę spadać z tego oka. Paleta jest naprawdę bardzo ładna. E, był na nią ogromny boom, e, wiele osób ją pokochało, powstały nawet małe paletki, jeżeli chodzi właśnie o nude. Także jeżeli macie ochotę na jakieś takie nudziaki od Huda Beauty, to bardzo Wam polecam. E, kolejna paleta, która tutaj jest z tych większych, to jest Jawbreaker i to jest Jefree Star. I to jest jedyna paleta, którą ja posiadam od Jefree Star, dlatego że jest to paleta, która jest zróżnicowana. Zobaczcie, że ona tu jest bardziej różowa, <laughs> tu mi wyblakła, dlatego że ona jak leżała, to na nią słońce z okna świeciło i po prostu wyblakła mi, wiecie, ten kartonik. Natomiast paleta jest naprawdę spora i zobaczcie wszystkie te kolory. Są kolory, których ja na ogół nie używam i są to na przykład te niebieskości, ten jasny fiolet. Tego różu też za bardzo nie używam. To jest taki, ja bym powiedziała, że to jest taki e, róż Barbie. I co trzeba przyznać, jeżeli chodzi o paletę Jefree Star? Ogólnie żółcie w paletach to jest problem dla wielu y, firm. Zobaczcie, jaka jest ta żółć od Jefree Star. I to jest naprawdę żółty kolor. I on się pięknie transferuje na oko. Tutaj mam żółć od Huda Beauty w koralowym. I ta żółć już jest taka przegaszona. I tutaj w jeszcze jednej palecie mam też żółcie. I te żółcie dalej to jest, to nie jest ta żółć, którą y, pokazuje Jefree Star. Przepiękna też jest pomarańcz. Naprawdę te cienie są y, tak napigmentowane. Zresztą, co my będziemy tutaj rozmawiać, że to są cienie? Tak naprawdę jest to prasowany <laughs> pigment w większości przypadków i ta paleta jest przepiękna. Z cieniami Jefree Star troszeczkę inaczej się pracuje niż z Huda Beauty i z większością cieni, dlatego że te cienie w trakcie, kiedy dotykamy ich pędzlem, one same jak gdyby się blendują. Robią się przecudowne przejścia i nie trzeba się namachać nie wiadomo ile i rozcierać to. Ma to swoje dobre plusy, czyli one jak gdyby same się blendują, natomiast są osoby, które tego nienawidzą i twierdzą, że przez to pigment się wytraca. Te cienie po prostu mega, mega, mega mocno się rozcierają. I kochani, przy palecie Jefree Star e, polecam używać bazy, ponieważ te cienie są tak napigmentowane, że ja mam w tym momencie zabarwione palce u rąk. Sand Haze Huda Beauty też jest to paletka mocno zużyta przeze mnie i jest to paleta, którą bym porównywała do palety New Nude. Natomiast jest to paleta, której kolory się dosyć mocno ze sobą zlewają, mocno ze sobą pracują. Ja tą paletę miałam w jakimś tam zestawie kosmetyków z Glossy Box. Jest to ładna paletka, świetnie się sprawdza na co dzień, natomiast osobiście bym jej nie kupiła po tym, jak ją używałam. To są kolory, które są dosyć ciemne, jeżeli chodzi o powiekę ruchomą. Więc na powiekę ruchomą ciężko, natomiast są to dosyć mocne błyski, takie perły bym powiedziała.
E, więc ciężko je kłaść znowu dalej. Także to już zależy, co Wy lubicie. Ja bym proponowała przemyśleć, przemyśleć zakup tej palety. I jak mam być szczera, to ta paleta moim zdaniem nie jest e, jakaś super wyjątkowa. Gdybym miała wybierać tego typu kolory, to jednak bym e, bardziej skłaniała się do nudziaków, do tych palet e, z nudziakami niż do tej. Tutaj mam dalej trzy kostki tak naprawdę od Huda Beauty. Dwie to są neony, które pokazywałam Wam w jednym z filmików na swoim kanale i to był haul. I te neony kupiłam w T K Maxx za jakieś kompletne grosze. I one kosztowały po osiem funtów, czyli około czterdzieści złotych, gdzie normalnie ta paleta kosztuje sto dwadzieścia chyba, o ile się nie mylę, sto trzydzieści złotych, coś w tym stylu mniej więcej, tak? I może zacznę tutaj od tego różu. I jak widzicie, kolorki prezentują się w ten sposób. Są to neony, czyli wiadomo, że te kolory są takie bardziej, widzicie, rzucające się w oczy, bardziej ostre, bardziej takie no neonowe, <laughs> jakby nie patrzeć. E, wybaczcie, ja mam tu strasznie suchą skórę rąk. Bardzo ładne są te błyski z tej palety. Nie wiem, czy dobrze, wystarczająco je zobaczycie. Myślę, że kamera nie oddaje tego. Naprawdę są przepiękne. E, cudownie, cudownie się mienią. Na oku wyglądają też naprawdę bardzo ciekawie. Bardzo fajnie wyglądają też położone na inny cień. To jest już paletka, którą e, wiadomo, używać będą osoby, które mają inne palety w swojej kolekcji i to będzie tylko takie dopełnienie, dodatek. Tutaj z tej serii druga to jest e, pomarańcz, też prześliczna paleta, e, też bardzo fajnie się sprawdza. Tu w ogóle też jest róż taki dosyć mocny i tutaj też taki bardziej delikatny róż, pomarańcz. Ten kolorek bardzo mi się podoba, jest przepiękny, dlatego że to jest taki koral, coś, to jest takie pomieszanie różu z pomarańczem, z czymś. Uwielbiam ten kolor, jest prześliczny. Ogólnie mam wrażenie, że te kostki w plastikowych opakowaniach mają gorszą jakość niż te tutaj w tych kartonowych. Mniej dobrze się z nimi pracuje, są jak gdyby bardziej sypkie, mniej takie masełkowate, mniej takie mięsiste. I powiem Wam tak szczerze, że mam wrażenie, że ta Haze, która też jest w tym plastiku, też jest gorsza niż te cienie, które są w kartoniku. I tutaj przechodzimy właśnie do kartonika, do tej kostki w kartoniku. Ja mam tutaj Coral Obsession. Ja robiłam Wam cały filmik o tej palecie. Bardzo ładna, bardzo ładnie się rozciera, bardzo fajnie się z nią pracuje, bardzo przyjemna, tylko no wiecie, no wiadomo, że kolorystyka jest w tym koralu. Jak widzicie, najbardziej jest wyżarty przeze mnie środkowy cień.
E, dlatego, że ja ten cień używam nie tylko do, y, przy tej palecie, tak? Część tych cieni używam również z innymi paletami, łączę, ponieważ jest to bardzo przyjemna paleta. Tak jak mówię, ja robiłam cały filmik odnośnie tej palety e, Wam osobno, więc myślę, że tam możecie zajrzeć. Ja robiłam tam też makijaż tą paletą, także jeżeli bardziej Was ta paletka interesuje, to właśnie tam zapraszam. Dalej, kochani, przejdziemy do jednych z najnowszych paletek cieni. I tutaj mam Charlotte Tilbury i jest to The Queen of Glow paletka. Taka paleta kosztuje około dwieście złotych. No i zobaczymy, czy cienie się nie potukły. No, obsypały się tutaj trochę. Także dzięki Bogu nie potukły się zupełnie, ale coś tam się troszkę posypało. Co ciekawe, gdyby tak mi spadła paleta Huda Beauty, nic by jej się kompletnie nie stało, więc dlatego między innymi lubię palety Huda Beauty. Opakowanie malutkie, cztery cienie, oczywiście ładnie wszystko wykonane w złocie i tak dalej, z tym, że tutaj mamy jeden brąz, który jest matowy, przepiękny czekoladowy kolor i tutaj mamy trzy błyski, no Queen of the Glow. Jak dla mnie tą paletą nie zrobi się pełnego makijażu, chociaż wiem, że niektórzy robią. Pigmentacja tej palety jest, słuchajcie, niesamowita. Jest to naprawdę, cienie są masełkowate, takie bardzo przyjemne, treściwe, satynowe. Jak zanurzacie w to palec, no to jest naprawdę świetna jakość. Paletę miałam u siebie w kalendarzu adwentowym w tym roku, w kalendarzu John Lewis. Także fajnie, że mogę ją przetestować, poużywać yy, i mam ją w swojej kolekcji, więc jak najbardziej się cieszę. Jednakże osobiście i prywatnie nie wydałabym na cztery cienie takich pieniędzy, a tym bardziej na cienie w takiej e, konfiguracji kolorystycznej. Ja uważam, że można kupić e, inne palety, które są również świetne jakościowo, chociażby Huda Beauty, za mniejsze pieniądze. No i na pewno nie wybrałabym tych kolorów, dlatego że z nich, moim prywatnym zdaniem, ciężko jest zrobić pełny makijaż. Dalej, kochani, mała paletka, którą też miałam w kalendarzu adwentowym. Jest to paletka z Iconic, przepiękna, cztery cienie. Tutaj jest złoty kartonik, małe lustereczko, którego no nie da się używać, to akurat minus, ale kolorki są prześliczne. Jest to paleta, z której stworzycie pełen makijaż dzienny. I tutaj ta paletka jest y, zesłoczowana. Naprawdę jest prześliczna, bardzo ładnie się też te cienie rozcierają, bardzo ładnie się nakładają. Są też takie dosyć mięsiste, przyjemne w nakładaniu. Nie jest to aż takie masełko jak Charlotte Tilbury, ale naprawdę są bardzo fajne. Także bardzo serdecznie również Wam polecam. To jest mój ostatni zakup paletowy.
E, I to jest Morphe trzydzieści pięć C Everyday Chic. Ja Wam mówiłam o tej palecie, że ja ją trafiłam w fantastycznej przecenie i ta paletka kosztowała mnie sześć pięćdziesiąt, o ile dobrze pamiętam, e, czyli jakieś trzydzieści parę złotych, trzydzieści dwa złote powiedzmy w ten sposób. To są palety, które nie mają tutaj żadnego lusterka i jest to tani plastik. E, kolorki przedstawiają się w ten sposób. Ja osobiście i <laughs> prywatnie oszalałam i zakochałam się głównie w tym kolorze. I jest to brokat. Po prostu przepięknie wygląda ten kolorek na oku. Naprawdę na oku ten brokat wygląda cudownie i <laughs> ciężko jest go nawet tutaj pokazać. Paleta jest ciekawa i jest to paleta, która ma większość cieni w chłodnych odcieniach, także jeżeli ktoś ma chłodny typ urody i szuka chłodnych cieni, to wbrew temu, co się może wydawać, jest to chłodna paleta. Mianowicie większość tych cieni ma chłodne podtony i te cienie są jak gdyby do siebie zbliżone kolorystycznie. Oczywiście nie porównuję tego i tego, tak, bo są różne, ale zobaczcie, że one są jak gdyby na jednej bazie, jednym kolorze bazy wszystkie położone. Mnie interesował też bardzo ten kolorek, ponieważ to się wydaje taka zieleń, nawet taki żuczek bym powiedziała, czego tu akurat w kamerze dobrze nie widać. Ale w momencie, kiedy to rozprowadzacie, to zobaczcie, jaki, jaką bazę ma ten cień. W kamerze to jeszcze wygląda trochę na zielone, ale w rzeczywistości, o, myślę, że tak. To jest taki brudny brąz. Na oku ten kolor nie przypomina w najmniejszym stopniu zieleni. Tutaj mamy taką zgniłą, ciemną zieleń i w momencie, kiedy położymy to na, na tą zgniłą, ciemną zieleń, to wtedy uzyskamy rzeczywiście zielony kolor i wtedy będzie to lepiej wyglądać. Paleta ogólnie za sześć funtów jest ok, ponieważ da się z niej stworzyć makijaże. E, jakość cieni jest średnia, bardzo średnia bym powiedziała. Później widziałam po kupieniu już tej palety, że te cienie z Morphe mają troszeczkę inną konsystencję i są troszeczkę inaczej zrobione niż ogólnie cienie z Morphe. Formuła jest gorsza niż normalnych cieni z Morphe. Natomiast ja innej palety z Morphe nie posiadam, e, nigdy nie używałam, więc ciężko jest mi porównywać. To jest duży przeciętniak. Za sześć funtów to jest bardzo dobrze. Za dwadzieścia parę funtów to jest źle. Ok, kochani, skoro przeszliśmy przez palety te y, wszystkie większe, to przejdziemy w takim razie sobie do pojedynczych cieni. Tutaj mam cień e, z Laura Mercier, który również miałam w kalendarzu adwentowym. E, Pokazywałam go Wam. To jest taki bardzo, bym powiedziała, bazowy cień, dlatego że go spokojnie możecie rozetrzeć. Utrzymuje się fantastycznie. Przepięknie się utrzymuje. Jest to cień, który ma bardzo ładny kolor. To jest bardzo fajny kolor do naturalnego wyglądu, do takiego nude, naturalnego looku makijażu. Naprawdę Wam polecam, jeżeli czegoś szukacie, To to jest bardzo fajne. Nazywa się ta kredka Au Naturel. Bardzo dobrze się nosi, także jeżeli szukacie czegoś w tym stylu, to polecam. Kolejny cień, który Wam pokazywałam, że kupiłam na przecenach w momencie, kiedy kupowałam też dużą paletę z Morphe. To jest pojedynczy cień z Kiko. Ja wrzucam Wam też post na Instagramie z tym cieniem i to jest taki róż połączony ze złotem. On się zmienia właśnie różowo-złote, bardziej w złoto wpada na oku, natomiast widać ten poblask e, różu. Jest naprawdę przepięknym kolorem. To jest, ten róż to jest taki chłodny róż, no ale mamy tutaj złoto, które go ociepla. Także muszę Wam szczerze powiedzieć, że moim zdaniem będzie zarówno na chłodnym typie urody świetnie wyglądał. Ciężko jest go uchwycić w kamerze. Holiday Gems. Ich kolor to się nazywa Coral Symphony, natomiast ja bym nie powiedziała, że to jest koral, tylko to jest róż połączony ze złotem. Tutaj, kochani, mam dwa cienie z N Y X. To jest określone jako pigmenty, natomiast ja bym to określiła jako bardzo mocno zmielony brokat. I tutaj numerek zero trzy to jest taki jasny kolor, ale wpadający i mieniący się troszeczkę w zieleń, coś w tym stylu. I są to pigmenty, które są oczywiście mega błyszczące i wyglądają na oko po prostu niesamowicie. Wiadomo również, że możemy położyć te pigmenty na coś innego i użyć na zupełnie jakiś inny cień i wówczas sytuacja się <laughs> zmieni i one będą wyglądały jeszcze inaczej. Bardzo często właśnie tego typu kolory wyglądają przepięknie na ciemnych cieniach bądź czarnym wręcz. Dwójeczka to jest dwudziestka, nie dwójeczka, tylko dwudziestka. Też przepiękny cień, przepięknie się um, z nim pracuje, przecudownie wygląda na oku. Zresztą to można używać nie tylko na oko, ale to są naprawdę mega, mega super pigmenty. Ja je kupowałam w jakiejś promocji w momencie, jak się zamykał Debenhams. Są to rzeczy, które starczą nam, nam, Wam na mega, mega, mega długo, yy, dlatego że opakowanko to jest jeden i trzy dziesiąte gram, natomiast no one są mega wydajne, tak? Kochani, lecimy dalej. Yy, tutaj mam cień Stop Shop, który też uwielbiam i go mocno używałam. Myślę, że tutaj dobrze na tym czarnym widać. Jest to też taki duochrom. Jest to niby cień metaliczny, yy, nazywa się Holograph. I to jest naprawdę cudowny, przepiękny cień, który właśnie ma taki poblask, jest <laughs> holograficzny, zmieniający się. Naprawdę jest prześliczny ten kolor. Ciężko jest też, wiecie, uchwycić takie kolory w kamerze, naprawdę. Pomimo, że się staram.
Ja ogólnie rzecz biorąc nie znałam z Topshopu cieni. To jest pierwszy cień z Topshop, który miałam i naprawdę jest przepiękny, a też trafiłam go na przecenie w T K Maxx. Tu, kochani, mam cień, który jest, wiecie, takim jak gdyby wkładem i jest to cień stary z Kiko, niby na, mocno napigmentowany cień, taki, wiecie, wkład. I to jest kolor czarny, ale on miał być taką, wiecie, granatową, ale miał być taką jakby lekką drobinką. Na palcu może być to troszeczkę widać, natomiast w momencie, kiedy go się rozciera na oku, to o ile tu jeszcze jest jakiś taki czarny, po prostu błyszczący, to tak naprawdę na oku rozciera się w brzydki, brudny, szary kolor i tej drobinki po prostu nie widać. Tych cieni na pewno już nie ma, on po prostu u mnie został, leżał tak na wszelki wypadek, bo nie miałam żadnego innego ciemnego, czarnego cienia. I tutaj ostatni cień, który mam od lat, <laughs> już nawet nie wiem jak dawno. Ten cień jest rozsypany, ale ja go bardzo lubię i czasami go używam, czasami. Dlatego nie ma tu dużego jakiegoś, nie wiem, zużycia. Ale lubię jego kolor zieleni. Przede wszystkim odpowiada mi ten odcień. I jest to odcień zieleni, taki morski bym powiedziała, który jest ciężko znaleźć w jakichkolwiek innych cieniach. Wydaje mi się, że nawet kamera nie uchwyci dobrze tego koloru. To jest bardzo specyficzny kolor. Ja nie wiem jak ten, tu jest niby green napisane, ale ja nie wiem jak ten kolor się nazywa w rzeczywistości. Jest to przecudowny, przepiękny kolor i szczerze mówiąc bardzo chciałabym właśnie na taki kolor trafić również w innej palecie, ponieważ jest przecudowny. I dlatego ja ten cień trzymam i co ciekawe, jakość tego cienia jest niesamowicie dobra. Ja wiem, że to kosztowało jakoś straszne grosze. Ta marka to już od dawna nie istnieje. Także kochani, to były wszystkie cienie, które tutaj miałam. Te sobie jeszcze powycieram, posprzątam. Zostawiam sobie tą paletkę z Lancome, ponieważ ona ma ładne te brązy ciemne. Natomiast ta paletka idzie do wyrzucenia.